Cześć, dzisiaj pokażę Wam trik, który nazywa się Kwyjibo i wygląda on tak. Jak widzicie, Kwyjibo składa się z dwóch bardzo podstawowych, jeśli chodzi o technikę wykonania hopsów. I dzięki temu, że są one podstawowe, po opanowaniu tej dwójki praktycznie żadne inne nie będą stać Wam na przeszkodzie, żadne inne, rozumiejąc przez to na przykład hops z nadgarstka do czegoś takiego, co później może Wam zaowocować fajną wieżą. W każdym razie to tylko, żebyście wiedzieli, co mam na myśli. Każdy hops, w którym podskakujecie jojem i za ten czas działacie pod nim, aby na właściwy sznurek wylądować, będzie dużo łatwiejszy, jeśli nauczycie się Kwyjibo. Także zaczynamy od trapezu. I przy obu hopsach musicie pamiętać tylko o tym, która ręka gdzie idzie i w który segment sznurka uderza, czyli praktycznie wszystko, o co chodzi w joju. Tak czy siak, wybijamy jojo i gdy wybijemy jojo, zauważycie, że macie dwa segmenty sznurka. Jeden pod palcem wskazującym ręki niedominującej, a drugi nad. I wy chcecie uderzyć ten w nad. Nad, nad ręką, nad palcem w ten sposób. Jeśli będziecie chcieli uderzyć w ten tutaj, pod, no to, no to nie ma nawet jak. Ale o dziwo, ja jestem na, na, na przykład bardzo zdolny i mi e, udawało się uderzać w ten sznurek, oczywiście nie dostając Kwyjibo e, i przez to też mm, utknąłem, pamiętam, swojego czasu na chwilę. Także taki mały detal, ale może komuś e, pomoże. Także w górny sznurek, e, palcem wskazującym ręki dominującej. I ostatnia ważna rzecz, e, ręka dominująca idzie nad, czyli to jest dokładnie taki ruch. Ręka dominująca idzie nad ręką niedominującą. E, I ostatnia naprawdę mała rzecz, e, jeśli, jeśli już mam być dokładni, to palec wskazujący powinien uderzyć jak najbliżej joja. Jojo będzie piąć się do góry w momencie wyrzutu, szczytować i albo w momencie szczytowania, czyli jak pozostaje przez milisekundę w bezruchu, albo jak zaczyna opadać, powinniście wykonać ten ruch e, zamiany, e, porwać ze sobą sznurek i miejmy nadzieję, jeśli zrobiliście to wystarczająco blisko joja, wylądujecie na, na takim skrzyżowanym trapezem Is Brother. Także w ten sposób. I gdy już jesteśmy tutaj, możemy przejść dalej. Pierwsza rzecz, jako że jest dosyć niewygodna pozycja, robimy jeden przewrót w stronę ręki dominującej, pociągając ją za sobą. W ten sposób. I jak widzicie, jesteśmy tutaj w półtora bocznym. I stąd będziemy robić kolejnego hopsa, który moim zdaniem jest dużo łatwiejszy, szczególnie jeśli właśnie przeszliście przez ten pierwszy. Raz ze względu na to, że mamy mniej sznurka, a dwa, no już umiecie ten pierwszy. Także ręka niedominująca, Krzyżujemy i jest dokładnie taka sama operacja, czyli wybijamy jojo do góry, jojo szczytuje, palec wskazujący, jedyna różnica tym razem ręki niedominującej, porywa sznurek, uderza w sznurek, jak jojo opada, porywając go ze sobą i miejmy nadzieję lądując na double or nothing. E, oczywiście ręka niedominująca, nie macie innej opcji, ale nadmienię to przechodzi nad ręką e, dominującą. Także hops. Jak widzicie, szczególnie w wolniejszym tempie, jeśli będziecie to robić tak jak teraz, możecie dostać sznurek na nadgarstku. Wtedy wystarczy go zsunąć na palcu i to jest ciągle dalej prawidłowe kwyjibo, jesteście w double or nothing. Możecie zakończyć trik bądź przejść do następnego komba i to było kwyjibo. Cześć!